Witajcie. Jest niedziela, 12 października. Mam mało czasu, przyjechałem rano sypnąć karmę, dać wody i zaszczepić drugi raz te późniaki. One były tylko raz szczepione. Jest tu ich gromadka, kilkanaście sztuk, mocno rozpierzone. Tu w pudełkach są ostatnie młódki ze strychu. Właśnie je zabrałem, za chwilę je zaszczepię. Pokażę Wam później, jak to wygląda, jak się odchowały. Odchowały się pięknie, ale co z nich będzie, to czas pokaże. Dobra, zabieram się za szczepienie. Pistolet załadowany. Szczepimy. Wszystko poszczepione pistoletem, to jest 5 minut roboty. A to są ostatnie młódki ze strychu. Dwa czerwone, biały jeden ze strychu, jeden z dołu. Zaszczepione. Dostały kropelki na robaki, na piórojady. Chociaż nie mają, nic nie widzę na tych białych. Na białych to od razu widać. No tak to się pięknie odchowało, szczególnie ten czerwony, ładnie, ogromny gołąb. Ale wszystkie ładnie odchowane. Latają już po strychu, opierzone. Dadzą sobie radę. Ja oczywiście jak nie złapię ich jastrząb albo nie zachorują. Dobra, przenoszę je na nowy gołębnik. Uwinąłem się szybko. Dobra, maluchy. To jest wasz nowy dom. No, wychodzić. Jeden tu. Dwa sobie poszły na ten przedział. A tego malucha jeszcze na 2-3 dni odsadzę do starych. W środę go dopiero przesadzę, bo on taki najmniejszy jest. Z nim mi się nie śpieszy. On jeszcze ma czas. Najbardziej zależało mi, żeby te ze strychu wywalić, bo ciężko było się nimi tam opiekować. Dobra. Daję wam jedzenie i wodę na 3 dni i spadam. Siemanko. Dzisiaj już jest 19 październik, niedziela. Widzieliście przed chwilą, jak szczepiłem w zeszłą sobotę. Minęło od tego czasu 8 dni. Ja niestety się rozchorowałem od wtorku. Zresztą w zeszłą niedzielę była taka masakryczna pogoda, że nie miałem siły dłużej nagrywać. Już wtedy źle się czułem, ale od wtorku mnie całkowicie dopadło. Mam covida, jestem umierający. A tak serio, to jest najgorszy COVID, jaki przechodziłem od 5 lat. Już ze 3 razy byłem chory na covida. No ale nigdy tak ciężko tego nie przechodziłem. Teraz mam gorączkę non-stop od 4 dni. O, patrzcie, właśnie się drzwiczki otwierają, bo wybiła godzina 13.
No a wracając do choroby, nikomu w tym roku nie polecam, więc dbajcie o siebie. Kto chce, niech się szczepi. Ja się zawsze szczepiłem co roku. W tym roku nie zdążyłem, ale nieważne. Jeszcze się zaszczepię za jakiś miesiąc, dwa, jak wyzdrowieję. Dobra, byłem ostatni raz u gołębi w środę. Dałem im jedzenia, wody. Ciekawe, czy jeszcze coś mają. Mogą nie mieć. Zobaczcie, jesień pełną parą. Na orzechu zostało kilka liści dosłownie. Wszystko spadło. Grabienia będzie kupa. No dobra, ale otwieram gołębnik. A, ktoś mnie pytał ostatnio o lampę, czy działa. Lampa działa i to bardzo dobrze, ale w nocy. Ja ją próbowałem uruchomić w dzień, dlatego mi nie wychodziło. To jest lampa tania, chyba ze 135 zł za nią dałem na Allegro. Polecam, jak ktoś chce sobie kupić taką lampę solarną. Naprawdę fajna rzecz. Co jest, maluchy? Wszystko w porządku? Już się tak popierzyły niektóre, że ich nie poznaję. Na przykład ten płowy to już całkiem wypierzony. Samczyk będzie, bo widziałem jak grucha. W zeszłą sobotę przeniosłem ze strychu ostatnie 4 młode, 2 czerwone, 2 białe. Zaszczepiłem późniaki, te wcześniejsze drugi raz, no i pierwszy raz te, co przesadzałem. Zaraz zobaczymy, jak one się czują. W środę wyglądały dobrze, żadnych oznak nie było po nich, nic złego się nie działo. Dobra, wchodzę do środka, bo tu zimno. Dobra, wchodzimy do gołębnika. Co tu się dzieje? Pierwsze spojrzenie, czy zdrowe, czy chore. Po tej stronie wszystko ok. Wodę jeszcze mają. Fajnie, dużo im dałem wody. Cały baniak. No, jakieś ostatnie ziarenka mają jęczmienia. A po tej stronie, zobaczcie, to jest ostatni młódek, którego przesadziłem tydzień temu, czerwony. Gdzieś powinien być jego braciszek. Tam siedzi. O. Wszystko z nim w porządku. Ten biały też go przesadzałem ostatnio. I jeszcze gdzieś powinien być. O! I tego. Młódki piękne. Widzę, że się zaklimatyzowały. O! Te to nawet jedzenie mają jeszcze. Jeszcze jest jęczmień. Dobra. Jajek nie ma po tej stronie nic. Nie ma. Ciekawe, czy coś z białych jeszcze doleciało. Jakoś nie widzę. Na pewno jest jeden, który doleciał z fioletową obrączką. Z tipesem. Ale czy coś więcej? Nie wiem. Niedługo będę rozdzielał za 2 tygodnie samce od samic. To się okaże. O, ten młodziaczek był przesadzony z czarnym ogonem, widzicie? To jest ostatni młodek.
Nie mogę ostatnio zlokalizować takiego jednego białego, nie widziałem go dawno, który ma plamę na plecach. Ciekawe, czy on jest? A jest tutaj. A już myślałem, że go jastrząb dziabnął, bo go nie widziałem od kilku dni na kamerach. Co się tak drapiesz? Co ci wpadło do oka? Dobra, najważniejsze, że wszystkie zdrowe. Nic nie widać, żeby coś się działo. Zaraz naszykujemy im jedzonka dobrego. A na razie ich wypuścimy. Jest nie najgorsza pogoda. W tym tygodniu w ogóle będzie ładnie. One cały tydzień latały. Ja im teraz zamknąłem przed chwilą, jak przyjechałem, bo wybijała godzina 13. Czekajcie, zastopuję, bo nie mogę otworzyć. Gołąbki wylatują. One cały tydzień latały. Klatkę zamknąłem, jak przyjechałem, żeby mi nie wyskoczyły, bo chciałem w środku je obejrzeć dokładnie. Czy wszystko z nimi ok? No, wchodzimy, wchodzimy. Raz, raz, raz. Tutaj drzwiczki się pięknie sprawują. Były drogie, jak wiecie, bo wam podawałem linka już kilka razy, no ale one są warte swojej ceny. Ktoś mi pisał, że kupił za 120 zł na Allegro. No ja gratuluję, że kupił. Tylko jak mu się nie zamkną którejś nocy, to będzie jego problem. Po drugie, tamte wszystko to jest chińszczyzna plastikowa. Mają plastikowe tryby. A to jest aluminium. Całe drzwiczki są aluminiowe, metalowe. I na jednej baterii działają już ponad rok. A jeszcze jest 30% na aplikacji. Więc jak raz na półtora roku się baterie zmienia i działają bez zarzutu, to dla mnie to jest naprawdę rewelacja. Dobra, zaraz pewnie pogonimy je albo same się pogonią. <clears throat> A ja im przyszykuję jedzonka, wody. No, wychodzić. Zobaczcie, co robi kret. Nie było mnie tydzień. Dziad całe podwórko mi zrył. No ale ja się nim zajmę, jak trochę wyzdrowieje. Co tam? Polatałyby? Nie? Może polatacie za chwilę. Na pewno polatacie, bo zaraz jakiś jastrząb przyleci. Tu jest menda jastrząb, który sobie tak upodobał, że leci od tamtej strony za stodoły, wyskakuje nad stodołą i w nie wali. Nie wiem, czy coś złapał, bo mi ciężko się doliczyć tych czerwonych i białych, bo ich jest dużo. A ostatnio liczyłem, to w tym gołębniku jest 61 gołębi. I w rozpłodzie jest chyba 12 teraz już? Ponad 70 gołębi mi zostało. O, tu zostały 4 młódki, które przesadziłem ostatnio. A ty nie jesteś młódkiem. Ty nie jesteś młódkiem, ty spadaj. To są te ostatnie młodziaczki. Coś na wolierze siedzi jeszcze? Ej, ej, ej. No gdzie? To jesteś ostatni młody. Po co ty wyleciałeś? Niepotrzebnie wolierę otworzyłem. Chyba że to nie ten, zaraz zobaczymy.
A jednak wyleciał ten ostatni młódek. Nie wiem, czy on już wychodził na dach wcześniej, czy jeszcze nie wychodził. Ale zaraz będzie góra, tak czuję. Dobra. Co wam jeszcze pokażę? Zajrzymy do rozpłodu. Jak wygląda rozpłód? Jest trochę gołąbków czerwonych. Tak wygląda mój rozpłodzik piękny. Na tą chwilę jest cztery pary czerwonych do rozpłodu. Dwie z tamtego roku i dwie, które kupiłem w tym roku. Tak wyglądają dzieciaki. Niedługo wam pokażę coś ciekawego. O, jedzonka jeszcze mają trochę, grytu mają trochę, a wodę mają? Mają, ale damy im świeżą wodę. No, tak wyglądają. Cwaniaczki moje piękne. A z ciekawych rzeczy kupiłem czerwonego, prawdopodobnie samczyka na aukcji ze wspólnego gołębnika ORL Super Cup. Tak się bawiłem w licytowanie i nikt mnie nie przebił, więc go przypadkiem kupiłem. Więc niedługo pewnie do mnie dotrze. Jak dotrze, to wam pokażę. Nie miał jakichś spektakularnych osiągnięć, ale przyleciał wszystkie loty, 11 lotów, dwie czterysetki, 500. Zawsze pierwszego dnia oprócz finału. Z finału 500 km był drugiego dnia, koło 13, ale tam z finału wróciło chyba tylko około 45 gołębi pierwszego dnia. Pozostałe wróciły drugiego i później. No z finału wróciło chyba 250 na 600 gołębi prawie. On wrócił. On jest z gołębi Hurricana z jednej strony, więc mam nadzieję, że coś z niego sobie uchowam. Dużo nie dałem, ale fajny gołąbek, przynajmniej na zdjęciach. Jak przyjdzie do mnie, to wam pokażę. Dobra, na siłę ich nie zganiam, bo ten biały wyszedł, Menda, najmłodszy. I trochę się boję, że on z nimi poleci. A nie chciałbym go stracić. A wy, dzieciaki? Tak, ale fajnie, że się odchowały i zaczęły jeść. Tu jest ten z ogonem ciemnym, to jest na obrączce od kolegi, od widza, który mi podarował obrączkę, DV-kę. Ty musisz uważać, DV. Jesteś cenny dla łapaczy. Nie daj się złapać nikomu. Jak tam półki wyglądają? Nie najgorzej z tym odchodami, ale zobaczcie, sprzątałem generalnie 2 tygodnie temu, gdzie widać tylko one przed półkami, jak się załatwiają. To taki pasek, no i tutaj pod grzybkami. A tak to nie jest najgorzej. Dobra. Ja idę szykować dla nich jedzenie, one i tak zaraz polecą same. Chyba że pomożemy.
Nie na siłę, żeby tego młodziaka nie zgonić. Więc to, co się zerwało, niech lata, a reszta niech sobie siedzi. Ale pogoda piękna. Słoneczko wyszło. Zganiłbym wszystkie, bo zobaczcie, jakie słoneczko świeci. Jest zimno, bo wieje wiatr. Ręce mi marzną, bo jest około 9 stopni. Ale niech sobie polatają na słoneczku. Dobra, idę szykować im jedzonko. Co jeszcze muszę zrobić? Muszę zabrać tą limonkę do domu, mandarynkę, bo zapowiadają mróz. Najbliższe dwie noce ma być po -5, to tutaj będzie z -8 na wsi, przy gruncie. Muszę wykopać oliwkę, no i zabrać tą doniczkę do domu już. Zabieram się za to. A one niech sobie latają. No jakby tak było na słoneczku, to pięknie. <clears throat> Czekajcie, założę kaptur, bo już mnie zaczyna gardło boleć. O. Latają sobie. Na razie ich nie zamykam. Taki planowany termin zamknięcia to jest 1 listopad. No ale jak będzie ładna pogoda, to dłużej będą latać. Rok temu zamknąłem 1 listopada, pamiętam. Albo później chyba. Z tydzień. No ale jakoś w tym terminie. Pewnie większość z Was już gołębie zamknęła. Napiszcie, jak jest u Was, czy już zamknęliście, czy jeszcze latają u Was. Ja ich nie zamykam na razie, bo mam ich dużo. Oczywiście każdego szkoda stracić przez jastrzębie, ale mam tych gołębi sporo za dużo. W tamtym roku miałem na zimę 20 chyba jeden białych i kilka czerwonych. No 30 nie było nawet na zimę. A w tym roku jest 70 ponad. No, latają sobie. Wczoraj była taka straszna pogoda, a dzisiaj zupełnie inaczej. Wczoraj padało cały dzień, wiało mocno. Dlatego te wszystkie liście <laughs> opadły, nie ma nic. Jak byłem w środę, to już wszystkie liście były na drzewie praktycznie. Dobra, niech one sobie latają. Na razie jastrzębia nie ma, a ja biorę się za te rośliny. Nie wiem, gdzie są gołębie, ale tak jastrząb jest tutaj. Czy tam sokół, cholera wie. Na chmurze. Tu jest ze 20 gołębi, a reszta gdzieś poszła. Rozbiły się. To tych jastrzębi to jest 3. Nie wiem, czy wy je widzicie. Widzicie. Ja na telefonie nie widzę, ale są gdzieś tu. O. Bardzo wysoko 3 sztuki latają. Tak, tu jakieś 3 wróciły, tu jakaś grupka mniejsza. A gdzie jest reszta? Nie mam pojęcia. To jest jakaś 1/5 tych, co poleciały.
Nawet jesienią odchodzą. Zaraz wrócą. Te jastrzębie raczej atakować nie będą, one sobie latają tak trójką. Dobra. Ciężko mi idzie robota, bo mam gorączkę. Ale kończę to i wracam do domu za chwilę. Oczywiście te padalce wszystkie się poderwały z obórki. Coś je wystraszyło. No i młodziak. Pierwszy raz na dachu. Przypadkiem dzisiaj wyszedł, bo otworzyłem wolierę. Siedzi na kominie. Przyleci. To, że przyleci, to jest pewne. No ale niepotrzebnie tam się zerwał i poleciał. A to kolejny chyba wyszedł. Nie. Ten to już z tych wcześniejszych z kropkami. Ten to już lata. On jest rozpierzały cały. Siadać. Starczy tego latania. Gołębi dużo, więc worek idzie za workiem. Mają mieszankę lotowej, jęczmienia i pszenżyta. Nie usiądziecie? Jedzonko nasypane, woda dana. <clears throat> Ja już ledwo mówię. Uciekam do domu. Młodziak siedzi na drzewie. Więc jest już blisko. Przyleci. Do zobaczenia za tydzień pewnie. Hejka.